Odcinek. Siema widzowie, dziś nagrywamy Maciela Apralela. Ty, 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 tym. Sahur, tripi, trappa, krokodina. O, oh my god, ale jestem to mocny. Dobra, widzowie, cyk, jedziemy tutaj z buta. Pyk, pyk. O, to jakieś proste tutaj przeszkody są. Lecimy tu, tu, tu. Pu, pu, pu. I Esa Śląsk. Nie no, to widzowie, to ja też szkole. O, ma. Dobra, lecimy z tym. Tyryn, tyn, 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 tararyn, tyn, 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 tyn. Albo nie, widzowie, robimy jedną rzecz. O, to jest easy, dobra, tu lecimy. O, o. Tego nie umiem robić! Jestem mrówką, Aprilidą. Nie, no lawaka to jest! Lawaka Saturno Babornito! Bribrikus, dribrikus. Ten, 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 tarara, ten, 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 tarara, ten. Dobra, zaraz wam pokażę, widzowie, jak ja to gram. Taką, jaką ja zrobiłem mapkę. <gasps> Baby brio, bari, bum, bum, zachur. Nie jest to. O. Może najpierw napiszemy sobie tej Grace. G, R, A, C, E, G, C. Cyk. Proszę bardzo, czepić mi do tej gry, gościu, bo to nie jest tutaj czekać 5 tygodni. Szybko. O, pięknie to się zrobiło, lecimy. Z naszą pierwszą, to jest hard. To jest ta buźka. Nią prawie nikt nie umie zrobić na serio. Ten, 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 tarara, ten, ten. No, policja, no! Nie, co? Nieważne. Nie, dobra, widzowie. To bez sensu zrobiłem.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. Raz, raz, dwa, trzy. Raz. Raz. Raz, dwa. Cyk, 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 cyk. Strzałeczka była prosta i to jest łatwe. Mimo że to już robiłem miesiąc temu. Nawet dłużej. To jeszcze do tego nie dokończyłem, bo nie zrozumiałem, o co nawet chodzi tu. O, proszę bardzo. No chyba ktoś tu mnie chciał zaskoczyć troszkę. O, oko Saurona. Ja to nic prawie nie pamiętam. A to robię za pierwszym razem. O nie, godzina 00! 00 tutaj jest! A! I traktorito, bandito, traktorito. No dobra, no widzowie, tego nie umiem. <laughs> Przyznaję się, no robię miesiąc temu, 3 tygodnie temu. I za niedługo jadę do lekarza, to nie, no nie. Oh my god, nie, jestem totalnym noobem. Prawda? No. Tak, wcale tego nie robię 3000 lat. Raz, dwa, trzy, 4, 5. A to już zrobiłem. Brrr. Ja jestem zestresowany, no bo nie robiłem tego zbyt za dużo. Robiłem to tak, o, miesiąc temu, albo 3 tygodnie. No, 3 tygodnie to na pewno, bo to za mało. No dobra, 4 miesiące temu. Nie, dobra, rok temu robione to było. Czy ja to robiłem tyle? Nie! <laughs> A ile to mam? Nie, dobra, widzowie, to umiem. Ja to umiem, na serio, uwierzcie mi. Sigma, Sigma, oj, Sigma boy, Sigma boy. Sigma, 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 boy, Sigma, buja. Skibidi, moja. Dobra. Brrr.
To patapim! Pada, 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 pim! Do, ba, do, re, mi, fa, sol, la, ja, sulo. Intralulo, fula. Pinguizizo, a, pla, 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 pla. Luli, fula, in pinguizo, tralalelo, tralala. A bombardiro, crocodile. 0, 0, 0, 0. Tara, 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 tara. Ej! Ja to robię! Nie! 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 Babcia, cicho, zaraz nagrywam. No i to zepsułam, widzowie. Tara, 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 tara. Na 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 na. Nie, nie, no, no, no. No, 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 no. Brr, pata, pata, pim. Nie, słabo! No od początku, to bez sensu. Kiedyś tutaj przegrywałam ciągle. Rogera. Eksperniano. Dobra, widzowie, nie, dobra. Lecimy. Aribar, arimanibar. Extrimono, expriono, signora. Timono, expressiono, signora. Nie, no dobra.
Dobra, nie skończę odcinka, jak tego nie zrobię. Jestem już speczony, speczony jestem. To jest trudne. Jestem, na którego trzeba patrzeć. Nie, dobra, widzowie, wiecie co. To jest to dziwne, co teraz robię, ale tak. O! Przecież to są dorszy. Dorsy. O, easy. Ja tego nie zauważyłem. Ha. Ha. Nie, dobra, nie, da. Nie. Nie umiem. Nie umiem. Nie umiem. O, ktoś tam do mnie dołączył. Co to było? Bom, bom, bom. Gulir, water dreamolil. Przecież to są dorsy. Nie, wiecie co? To jest bez sensu. To jest wiertarka krokodyl. Wiertarka krokodyl. Nie wiem, no to jest totalnie... I chcecie mi powiedzieć, że to jest ta gra? Nie, bez sensu komuś to wyszło. Ale dobra. 8 na 10, dlatego, że są prawie tutaj wszystkie postacie. A druga jest taka, że nie umiem przejść tych poziomów, bo to jest za trudne.
Zwiertarka krokodyl. Szkoda, że nie wiecie, co to jest wiertarka krokodyl. Bo to jest najgłupszy brainrot. Tak jak właśnie to... 5 godzin temu, Jan. Czy 5 godzin później, Jan, co ja tu robię? 5 godzin później znowu. No nie, no tego nie da się zrobić. Okej, dobra. Tak! W końcu, bo to nawet tego nie przypomina. Wiecie co? O co tu chodzi? Przecież to każdy umie. Nie, do... Znowu te głupie dorsy. Nie, no to... Mateo! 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 Ja to babcia nagrywam. Ten tu, tu, tu. 7. Ten, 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 ten.
Chcesz coś pić?
Dobra, pa widzowie.